I przygotowanie do oprysków jeszcze tego samego dnia.
Wyżej. Dobra.
Przekaźnik wyłącz.
Co młody kamerujesz? Co ty tak zapiął? Co?
I co młody, jak robotę na dzisiaj skomentujesz?
Bardzo dobrze. Wszystko poszło zgodnie z planem. Przy okazji pozdrawiam Grześka z JRG5 w Szczecinie. Pozdro ziom.
A reszta to co?
A reszta też może być, no. To pozdro chłopaki.
Pójść po kabel, nie? Czy nie? Nie ma tutaj, nie kabla. Dobra.
Aj, grubo.
I dojeżdżamy na gospodarstwo. No i witam Was. Środa, 8 kwietnia, godzina 10:30. Byłem przed chwilą w Pile załatwić kilka spraw, odebrać Kamilowi niektóre rzeczy. Dzisiaj działamy w dwójkę, ja już zmykam się przebierać i lecimy na pole. Także do zobaczenia na polu. I jednak namówiłem tatę, żebyśmy dzień zaczęli od zrobienia oprysku, chociażby na grzybówkę, na pszenicę.
Ja mu mówię, że mróz budził się. A co ty gadasz?
Tak jak widzicie, na pszenicę idzie Mondatek 450 EC i Mercedes 50 EW w ilości jedna substancja 0,7, druga 0,4 na hektar. Boguś tam w oddali uzupełnia zbiornik w czystą wodę i startujemy w pszenicę. Możliwe, że jednak nie będziemy strzelać tej pszenicy, bo nadal mają występować przymrozki, także nie chcemy zaszkodzić. Susza odpowiednio go skróci.
A taka cena pół litra, to ja byłem w szoku. Bo teraz ja patrzę w komputerze, na co to jest. Ale ja żem siał w marcu na początku gdzieś, a on nie siał wtedy.
W sumie nikt nie siał, nie? Mało kto siał, co?
Ja siałem w lutym i potem w marcu siałem, teraz za 2 tygodnie. Bo jeszcze padało wtedy.
No to niektóre to słabo wyglądają, nie? U nas to dobrze wygląda. A wszędzie każdy słabo, a potem co do czego to 8 ton będą mieli. A my tylko 5. <laughs> Lepsza pogoda dzisiaj, tak nie wieje jak wczoraj, nie? Żeby oprysk zrobić.
No bo dzisiaj jest ciszej, bo 9 metrów na sekundę podało.
Pamiętacie tutaj te place po Łukasiu Garbatku? Zobaczcie, dostał nawozu, ładnie się w miarę wyrównał, pszenica się fajnie zagęściła, także nie wygląda to już tak źle. I tutaj mamy tego Juliusa, na którego dość mocno narzekaliśmy, ale w tym momencie, w tej fazie jest to najlepsza odmiana, najładniej wyglądająca. Jesteśmy na chwilę obecną bardzo zadowoleni. Byliśmy zawiedzeni, mega się pszenica wyrobiła. Sam tata jest bardzo zadowolony z tego.